Jak to, przecież to niemożliwe, ja jestem nieśmiertelny, nie, to się nie mogło stać, przecież nikt mnie nie może pokonać. No a teraz mów, gdzie jest mój brat skurwielu Arbogin, gdzie go uwięziłeś? Ha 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 ha, twój brat, zabiłeś go, twój brat to był ten mój rzeźnik, co nie rozpoznałeś koloru skóry. I co teraz dalej jesteś taki pewny siebie, ty sprowadziłeś śmierć na Dragona, na Isgarota, a także na swojego brata. Nie, kurwa nie, ty skurwielu gin. Nie, dlaczego, co ja zrobiłem? Panie Wiedźmin, słyszy mnie pan? Przepraszam, że przeszkadzam, ale czy mógłby pan mnie uwolnić, bo mam już dość siedzenia tutaj. Co, kto to jest znowu? Jestem Wiedźminem, a ty kim jesteś i co tu robisz? Jestem Fao. Kilka lat temu Marduk zabił mi ojca i porwał do swojej fortecy. Od tamtąd siedzę tutaj i żywię się szczurami, ale widzę, że go pokonałeś. Fao, to ty, myślałem, że ty nie żyjesz, więc Marduk kłamał. Nie poznajesz mnie pewnie, to ja Alwin, twój brat. Wciąż nie mogę uwierzyć, że to naprawdę ty, straciłem już nadzieję, że zobaczę cię kiedyś żywego. Wynośmy się stąd, mam dość tego miejsca. A co ja mogę powiedzieć? Mój młodszy brat został wielkim i potężnym wiedźminem. Musisz mi później opowiedzieć, jak to się stało. Przecież gdy byliśmy młodzi, byłeś fajtłapą i miałeś dwie lewe ręce. Ech, stare dzieje, może ci kiedyś o tym opowiem, ale jeszcze nie teraz, nie mam na to sił, jestem naprawdę zmęczony. A zapomniałbym o moim byłym nauczycielu Ksordzie.
Ej, ej, chwila, zaczekaj na mnie, Alwin. O, widzę, że mnie nie zawiodłeś i pokonałeś Marduka, a kim jest twój kolega? Hehehe, to mój brat, o którym ci tyle opowiadałem. To twój brat, myślałem już, że nie żyje, cieszę się, że się myliłem, miło mi cię wreszcie poznać, Alwin mi dużo o tobie opowiadał. Mi też miło cię poznać, ale wiecie co, wynośmy się stąd, siedziałem tu 6 lat i mam dość. Rozumiem cię, wynośmy się stąd, idźmy do jakiejś karczmy i schlejmy do nieprzytomnego. O niczym innym, Alwin, nie marzyłem, ale ty stawiasz, hehehe.